Kalimera. Pozdrowienia dla klubowiczek i klubowiczów podróży i rejsów. Znajdujemy się w Lavrio, gdzie zaokrętowaliśmy się na statek Celestyal Olympia. Jak to jest, że to właśnie statki tego armatora zgarniają prestiżowe nagrody w świecie rejsów wycieczkowych? Mówimy bowiem o armatorze, który posiada stosunkowo niewielką flotę, tylko dwa statki, wspomniany przed chwilą i ten, który widzicie za mną, Celestyal Olympia oraz Celestyal Crystal. Nie są to duże jednostki, na pokład przyjmowany jest około 1500 gości. Coś jednak jest takiego w Celestyalu, że co roku te dwa statki przyciągają ponad 100 tysięcy rejsowiczów. Na te pytania postaramy się odpowiedzieć podczas naszej relacji rejsu Wielki Błękit, który właśnie zaczynamy. Zapraszamy, śledźcie nasz profil na Facebooku, YouTube'a, zadawajcie pytania, czatujcie ze mną, oglądajcie Instagrama. Na wszystkie pytania chętnie odpowiem i widzimy się niebawem. Pozdrowienia!